Witam wszystkie mamy i zanim powiem to krótkie świadectwo, które obiecałam, chciałam króciutko powiedzieć o grupach mam, bo Agnieszka też prosiła. Najpierw powiem generalnie, że jest wiele parafii w Krakowie, jest już kilka, w których są grupy mam, które się spotykają co tydzień i dzielą się swoim doświadczeniem macierzyństwa. Wiadomo, że świat się tak strasznie zmienia, że no ciężko czasem teściową zapytać o pewne rzeczy, bo to było tak dawno i tak się wszystko zmieniło, że niekiedy o te rzeczy, które nas interesują, po prostu pytamy mam, które nie tak dawno zostały mamami. I Agnieszka, która była w naszej grupie, bo my jesteśmy grupa, która śpiewa z parafii Matki Bożej Królowej Polski, jak się przeprowadziła tu do Zielonek, to takich tego strasznie brakowało, że stwierdziła, że coś musi zrobić, żeby mamy z tej okolicy też się jakoś mogły zintegrować, podzielić swoim macierzyństwem, żeby mogły stworzyć jakąś grupkę, jeśli by taka była, chciały. A ja kiedyś opowiadałam Agnieszce o pewnym zdarzeniu, które mi się przydarzyło parę lat temu i prosiła, żebym się tym z wami podzieliła. Tak jak mówię, to było parę lat temu, byłam w szpitalu Narutowicza, jeżeli ktoś nie wie, to jest ten szpital tutaj niedaleko. Stałam na korytarzu, nawet nie pamiętam, co miałam załatwić. Nagle podszedł lekarz, jakieś dwie pielęgniarki, mówi: panie, szybciutko, proszę tu już na porodówkę. Ja mówię, nie, to pan mnie z kimś pomylił, to nie ja, ja teraz w ogóle nawet nie jestem w ciąży. Ale lekarz: nie, nie, szybciutko, bo to już dziecko zaraz będzie i tak dalej. I pielęgniarki szybko, jakiś wózek. I ja próbuję na początku tak jeszcze grzecznie oponować, że w ogóle mnie z kimś pomyliły, ale na próżno wylądowałam na tej porodówce, widzę te takie ohydne zielone kafelki, aż mi się przypominają moje porody. I ja mówię, naprawdę, to jakaś pomyłka, przecież nawet widać, ja nie jestem w ciąży, co im się w ogóle odwidziało. I nagle widzę, że lekarz mówi, nie, to już, zaraz będzie dziecko. Ja nie wiem, o co chodzi. I nagle jakiś krzyk czy płacz i patrzę, oczywiście nie wiem skąd, nie wiem jak. Trzymają jakiegoś maleńkiego noworodka i lekarz mówi, no urodził się chłopczyk. Ja taka zgłupiałam. Ja nie tak dawno urodziłam drugiego synka, więc nie mogłam być w ciąży, no po prostu nie moje. Dziecko jest taka bujna, czarna czuprynka, niepodobna ani do mnie, ani do męża. Ja mówię, no nie moje, no. Ale pielęgniarka nic. Bierze to dziecko, wręcza, ja trzymam, skupiana totalnie i mówi, proszę, jest Piotruś. No więc ja, Boże, jaki Piotruś, skąd? No i wtedy się obudziłam. Siedziałam tak chwilę na łóżku i myślę sobie, jejku, jak mi się nigdy nic nie śni, to jak już mi się przyśniło, to jakiś taki głupi sen, że nie wiem, serce mi wali, cała jestem spocona i w ogóle wrażeń mam, że tak powiem, moc na długo. No i wstałam, jakoś się już tam emocje opadły, ogarnęłam, zajęłam się codziennymi sprawami.
I jakoś tak po południu spojrzałam na kalendarz, bo oprócz takiego notesu, gdzie notuję takie no, najbardziej bieżące sprawy, no to mam taki kalendarz, gdzie wpisuję, nie wiem, imieniny cioci czy coś w tym stylu. I tak patrzę, jest jakiś tam wpis na dzisiejszy dzień. Patrzę, piszę, dziś koniec duchowej adopcji. Także takie doświadczenie, no, o którym prosiła Agnieszka, żebym się z wami podzieliła. W ogóle podejmowałam trzykrotnie duchową, czy czterokrotnie nawet duchową adopcję. Jeśli by ktoś jeszcze nie wiedział, jest to modlitwa 9 miesięcy, odmawia się dziesiątek różańca i taką króciutką modlitwę w intencji jakiegoś życia, które jest zagrożone. Modlimy się, żeby to dziecko mogło szczęśliwie przyjść na świat mimo jakichś trudności, mimo tego, że może nie jest akceptowane przez swoich rodziców. No i tyle. Chwała Panu.